Witam wszystkich zmarzniętych kibiców, kibiców piłki nożnej. W dniu dzisiejszym będziemy, spotkania, będziemy świadkami spotkania klasy okręgowej pomiędzy drużynami K K S Orzeł Kolno i K S Studzianki. Drużyna gości wystąpi w strojach pomarańczowo-czarnych w następującym składzie. Numer trzydzieści cztery Kamil Sobuniewski. Numer trzy Mateusz Bożym, kapitan zespołu. Numer siedemnaście Andrzej Czerwiński. Numer sześćdziesiąt dziewięć Karol Matejczuk. Numer pięć Jarosław Łukoszyk. Numer osiemdziesiąt dziewięć Krzysztof Beck. Numer trzydzieści trzy Piotr Półkośnik. Numer czterdzieści trzy Przemysław Korsak. Numer trzydzieści pięć Jakub Urbanek. Numer trzydzieści dwa Dariusz Górko. Numer trzydzieści jeden Radosław Popławski. Zawodnikiem rezerwowym jest jeden tylko zawodnik, numer szesnaście Damian Kackieło. Trenerem drużyny gości jest pan Łukasz Kuźma, a kierownikiem drużyny pan Cezary Marczuk. Drużyna gospodarzy w dniu dzisiejszym wystąpi w następującym składzie. Numer jeden Bikowski Artur. Numer osiem Pisiak Piotr, kapitan zespołu. Numer cztery Leszka Krystian. Numer osiemnaście Sokołowski Patryk. Numer trzy Kosiński Zbigniew. Numer jedenaście Osowski Paweł. Numer dwadzieścia Brzeziński Robert. Numer siedem Świderski Tomasz. Numer siedemnaście Grigoriew Adam. Numer dziewięć Żochowski Mateusz. Numer dziesięć Gwiazda Adrian. Zawodnicy rezerwowi numer dwanaście Siwik Piotr, numer szesnaście Rogalski Damian. Trenerem drużyny gospodarzy jest pan Brzeziński Robert, kierownikiem drużyny Rainko Zbigniew, prezesem klubu pan Dąbkowski Piotr i asystenci trenera pan Sokołowski Piotr i pan Truszkowski Mateusz. Dzisiejsze spotkanie poprowadzi trójka sędziowska w następującym składzie. Jako sędzia główny pan Piotr Brokowski, sędziowie asystenci z chorągiewką czerwoną pan Janusz Brokowski, z chorągiewką żółtą Dariusz Sawko. Obserwatorem dzisiejszego spotkania jest pan Leszek Piwko. Wszyscy sędziowie wystawieni przez Podlaski Związek Piłki Nożnej.
Szanowni Państwo, dzisiejsze spotkanie poprzedzi minuta ciszy, ponieważ wczoraj zmarł wieloletni piłkarz drużyny K K S Orzeł Kolno, pan Jan Szczepankowski. Także proszę później o uczczenie minutą ciszy śmierć naszego wybitnego piłkarza. W dniu wczorajszym o siódmej godzinie rano zmarł wieloletni piłkarz naszego zespołu, naszej, naszego klubu, pan Jan Szczepankowski. Uczcijmy minutą ciszy jego pamięć. Dziękuję bardzo.
Nie! No to jest... Jest, jest, jest. Nie, to głosem jest spokojnie. Nie ma co uderzyć. Patrz, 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 patrz!
Oj, oj, oj.
Tak, tak, tak. I osobi, bi, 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 wal, wal.
Do środka i strzał. No, już zabrakło.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to, że nie trafił go prosto, to tak, tak został skasowany.
Z, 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 moją żoną, Bożena, Krzysztofowska.
Ja kiedy no! Dawaj Tomek długo!
Jedziesz, jedziesz! Jedziesz, Robcio! R B dwadzieścia! Jest! No stąd!
Dwie bramki, jak rozmawiamy. Przez ciebie straciłem.
Tomek, Tomek, Tomek!
W sześćdziesiątej trzeciej minucie spotkania szóstą bramkę dla drużyny gospodarzy zdobył zawodnik z numerem dwudziestym Brzeziński Robert.
Uderz! A! Brawosa!
W sześćdziesiątej trzeciej minucie spotkania szóstą bramkę dla drużyny gospodarzy zdobył zawodnik z numerem dwudziestym Brzeziński Robert.
Uderz! A! Brawosa!
Ale
To można takie duże.
W pięćdziesiątej piątej minucie ósmą bramkę dla drużyny gospodarzy zdobył zawodnik z numerem dwudziestym Brzeziński Robert. Gospodarzy zdobył zawodnik z numerem dziesiątym Gwiazda Adrian.
Już macie, mama się nie bigo skończyła, cały biały. Widziałeś? On się nie rozgrzewa. Jak się Bigos, wyjdź do ataku! Pięknie! Kto strzelił?
Drużyny gospodarzy zdobył zawodnik z numerem dwudziestym Brzeziński Robert.
O, pa, wejdź do tego. Józef Hatik. Yy, ten, jak go? Ty grać tego chudą. W zimę grać. Ja tu bym kurtkę zakładał. Tylko się Pole rzut.
A świętej pamięci Jasiek Kozydło, nie? Jasiek Kozydło grał. To jest tyle, tyle tych, jak no, satelitarną masz telewizję. O jest! Nie, ale zobacz, ja mam
Patrzcie, Gregor. Patrzcie, no Gregor to normalnie dzisiaj.
Honorowo druży-, e, honorową bramkę dla drużyny gości zdobył zawodnik z numerem trzydzieści, przepraszam, trzydzieści dwa, Dariusz Górko.
trzydziestym drugim. Tam gdzie będziesz przy bloku?
W tej samej minucie bramkę dla drużyny gospodarzy zdobył zawodnik z numerem dziesiątym, Gwiazda Adrian. Wynik meczu jedenaście do jednego.
Ja. No, a ty to dzisiaj ty nie miałeś.
Ale nie, już nie. O, zobacz. Bramkę dla drużyny gospodarzy zdobył zawodnik z numerem siedemnastym Grigoriew Adam. Wynik meczu dwanaście jeden.
Policzyłem! Bo pan powiedział!
Chodź góra, chodź.